Cześć, witajcie na kanale Moto Hieny. Dzisiaj zajmuję się wymianą oleju akurat w skrzyni biegów. No i chciałem zwrócić tutaj uwagę właśnie częste pytanie, wymieniać olej w skrzyni czy nie wymieniać. Tutaj Wam zademonstruję właśnie olej i korek spustowy od skrzyni biegów samochodu, który ma przejechane 120 tysięcy kilometrów. Jest to manualna skrzynia biegów. No i teraz sami sobie odpowiedzcie. Patrzcie, co się dzieje na korku. Korek tutaj ma na całe szczęście magnes. I tu się nazbierało kupę opiłków metalicznych. Wiadomo, skrzynia głównie opiera się na pracy. No, w skrzyni jest bardzo duże tarcie podzespołów, które ocierają się wręcz zębami. No i siłą rzeczy zawsze zużycie i opiłki jakieś tam będą. Z tym, że tutaj już mamy tych opiłków bardzo dużo i są one dosyć dużej wielkości. Ja podejrzewam, że auto to może we wczesnych swoich latach serwisowych jeszcze może miało ten olej wymieniony, ale pewnie już od dłuższego okresu tego oleju no, nikt nie wymieniał. No i teraz patrzcie, tutaj zrobimy sobie jeszcze test oleju na karteczce białej. I teraz patrzcie, jak wygląda ten olej. Po pierwsze, ten olej jest już bardzo ciemny, a po drugie widzicie takie smużki. To są opiłki metalu, które zresztą widać tutaj też na dole, o, na tej białej powierzchni tego kapsla. No i to już świadczy nam o bardzo dużym zużyciu tego oleju. Możecie sobie wyobrażać, tak biorąc nawet na palec i potrzeć, jakie jest duże tarcie w tym oleju. I teraz w momencie, kiedy zęby, czy też łożysko, kulki pracują, czy tam wałki pracują w takim oleju, to momentalnie się po prostu będą zużywać. I to, mówię, to nie jest aż taki duży przebieg auta, bo 120 tysięcy, a już tak duże tutaj tarcie i duże opiłki występują. Więc kategorycznie ja zalecam taką wymianę oleju i to dosyć często. Wystarczy upewnić się co do stanu oleju, właśnie upuszczając troszeczkę oleju do dekielka, tak jak ja tutaj białego jakiegoś, sprawdzić kartką, czy olej zmienia kolor. Jeżeli nie mamy na przykład wpisów w książkach serwisowych, kiedy taka wymiana była robiona, czy odkręcić właśnie <laughs> korek spustowy i zobaczyć, czy na tym korku jest bałagan, czy nie. To nam zaraz powie, w jakim stanie mamy dany podzespół. Bo zarówno w skrzyni biegów, która się po prostu zużywa z biegiem czasu, tak samo silniki, które dzisiaj są wyposażone w łańcuchy rozrządu. Niby jest to taki dobry system i często się mówi, że nie zalecana jest tak częsta wymiana jak przy pasku rozrządu wymiana, ale niestety przez to, że łańcuch pracuje też w dosyć dużym naprężeniu i trze o zęby, tak samo te opiłki niestety trafiają do oleju silnikowego, co też przyspiesza bardzo mocno zużycie no, silnika samego, tak? Więc chciałem Wam tu tylko zademonstrować, podzielić się taką informacją. Kontrolujcie swoje auta, kontrolujcie ten stan tego oleju i po prostu wymieniajcie, nie oszczędzajcie, bo jeżeli chcecie użytkować auto w miarę długi okres czasu, to warto ten olej po prostu wymienić. I tyle. Jeżeli Wam się materiały podobają, piszcie, co byście chcieli ewentualnie zobaczyć i subskrybujcie kanał. Hej, trzymajcie się. Dobra, postanowiłem Wam pokazać jeszcze jeden test takiego oleju. Właśnie przy zlaniu troszeczkę oleju, dosłownie no, na parstek oleju, jak wlejemy do takiego białego naczynia metalowego, jakieś miseczki, właśnie dekielka od słoika czy czegokolwiek, i mamy magnes na przykład. I teraz ten magnes dołożymy do tego oleju. Nie wiem, czy to tak będzie widać dobrze. Może się przechylimy bardziej na światło. O, dobra. I w tym momencie patrzcie, co się dzieje. Widzicie, jak te opiłki z tego oleju tworzą. O, żeby to było. O, tak jest. Teraz widzicie, dołożę to do innego miejsca. Magnes od spodu i zobaczcie, co się dzieje. Po prostu opiłki z tego oleju trafiają. Zrobimy jeszcze sobie tak parę razy. O, pobujamy i zobaczycie ten krąg za chwilę, jaki będzie gruby. O, i wyraźny. To wszystko, co tutaj się zebrało, to są opiłki metalu. Więc dbajcie o olej i o jego wymianę, bo naprawdę warto. Trzymajcie się.